Chcę Państwa przywitać marszem ludowym. Przygnał góral swą góralkę.
Zielonej wróci pasło,
Chcę przywitać Państwa, dobry wieczór Państwu. Bardzo mi to miło, że jeszcze mogę się pokazać wobec osób starszych. Dobrze by było, żeby jeszcze i młodsi się tutaj znaleźli, żeby posłuchali parę słów na mój temat, jak ja zaczynałem y, swoją pracę naukową. Jedzie, jedzie pan przez litewski łan. Czemu za nim wydma sługi, srebrze, złocie jego sługi. Jedzie, jedzie pan przez litewski łan. Bywaj zdrowa moja luba, żegnam cię na wieki. Bywaj zdrowa moja luba, żegnam cię na wieki. Ja za roczek, za półtora powrócę do sioła, ciebie luba zaprowadzę na
No, chcemy podziękować serdecznie za wspaniałe opowieści, ale na koniec może posłuchajmy jeszcze tego dźwięku. No. Co, zagracie jeszcze?